Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Donut County. Ostatnio pokonaliśmy Bosika i teraz lecimy dalej z fabułą. Zdradził nas. Nie jestem specjalnie zaskoczony. BK to urodzony kapitalista. Kopię mu tyłek. Naprawię jego quadcopter i rozwalę go znowu. Wiedzą, że Shop przyłączył się na jego stronę. Co to było? Czy to nasz BK? Dokładnie chyba tak. Dokładnie chyba tak? <laughs> Wrócił i ma bazukę. To nie fair. Nie wsadzaj nas. Haha. Myśleliście, że możecie wykorzystać moje dziury przeciwko mnie? Ten Trash King. Ja tu rządzę. Ja zaprojektowałem targ. Nie chcę przewijać waszego balonika radości, ale wasz przyjaciel BK wziął ogórka. Tarka przegrywy. Miłej zabawy. Tarka za spóźnienie. Nie wziąłem ogórka. BK. Ma urządzenie hakujące. Możemy włamać się do quadcoptera i rozebrać go na części. Nie ruszaj się, BK. Wykatapultuję cię do quadcoptera. Unikaj bazuki. Okej. Czekaj. Nie daj mnie wysadzić w powietrze. Dobra, chodź do dziury. Myślę, że to już. XD. Już to. Jest hakowane. I chyba zhakowaliśmy. To koniec? <laughs> Nie, to nie koniec. Dawaj bombkę. Łap. Łap. Nie, dawaj mi ją kolejną. Łap. Jak najszybciej, łap kolejną. Dawaj kolejną. Łap kolejną. Dawaj ostatnią. Łap ostatnią. I mamy, czyżby to drugi boss? I po nim chyba. Co za wir. Ale wiatr. Dobra, dawaj całego tego. Chyba nic się nie wydarzy, dopóki go nie wciągniemy całego. Dobra, mamy to. Oj, oj, oj. Chyba to tornado jest lekko głośne. I chyba musimy to wszystko zniszczyć. Najpierw posąg. Nie możemy naprawdę posągu zniszczyć? Masakra. Dobra, pozbądźmy się tutaj wszystkiego. Natychmiast. Posągu też! A, nie możemy. Dobra. Niszczmy to. Jeszcze to jest jakieś światełko. Dobra, zniszczone.
Powoli, bo powoli, ale niszczymy. I mamy. W sumie nie wiem, czy tak powoli. I cały pałac Trash Kinga zniszczony. Wszystko, wszystko zrujnowaliście. Ech. Wygląda na to, że szopy po prostu nie mogą ustawić się w życiu. To ty nie możesz się ustawić, koleś. To raczej lol, twoja firma śmierdzi. Zniszczyłeś okolice. Okej, tu nie chodzi o firmę. Pomyśl o wszystkich niewinnych szopach, które się tu przeprowadziły. O mój Boże, przestań zmyślać. Prawda jest taka, że kończą nam się śmieci. Przybyliśmy do Donut County, to było tu mnóstwo śmieci. Teraz musimy otwierać coraz więcej dziur, a śmieci wpada coraz mniej. Chciałem tylko zadbać o naszych. Ale nie. Chciałeś zadbać o siebie. Nie skończyły ci się śmieci. Skończyli ci się ludzie, od których mógłbyś kraść. Co mam niby zrobić? Teraz nie mam nic. Prowadź wszystkich z powrotem. No właśnie. I nasze rzeczy też. Ach. A, to strasznie dużo roboty. Chciałbym zbudować ogromną katapultę. Jak to zrobisz, powiemy ci, jak wyjąć rękę ze słoika. Poważnie? Nie. Lol. Lol. <laughs> Okej. Super konwersacja. I mamy katapultę. A więc co, powrót na wolność? Chyba gotowa. Dobra, słuchajcie wszyscy. Pojedynczo. Do dzieła. Dzięki, Mira. I Bejkej. Trzymajcie się. Au. Zanim wrócę, mam małą prośbę. Możecie nie katapultować z powrotem żadnych węży? Zobaczymy, co da się zrobić. Nie. Pa. Szalona przygoda, ludziska. Jeszcze raz przepraszam. Nic się nie stało. Wybaczamy ci, Mira. No ale tobie nie, Bejkej. Aha, no strasznie śmierdzisz. Dobra, jasne. Pa. Nie, to jest naprawdę cywilizowany sposób, żeby wrócić. Hej, Kojot, tak sobie myślałem. No. Nie chciałbyś pracować w naszym sklepie z donatami? Posprzątamy, obiecuję. No, chyba bym mógł. Ale będę twoim szefem. Lol, trochę dziwnie, ale spoko.
Tylko czas. Kto to wie, czy wszystko wróci kiedyś do normalności. Ja, przez pewien czas pewnie będzie trochę dziwnie. Nieważne, możemy płynąć z króliczym prądem. Tak, sorka za bałagan. Nic nie szkodzi. Trzymaj się, Mira. Mira? Bacon? Nieźle sobie poradziliście z tym quadcopterem. A, dzięki. Tak sobie myślałem. Mam nadzieję, że nie planujecie wspominać glinom o moim wybuchowym interesie. Pewnie trochę by się zdziwili, jakby się dowiedzieli. Kto zniszczył drogę 405. No i te pozostałe rzeczy, które wysadziliście. Pamiętacie? Tak tylko mówię jako przyjaciel. Okej. Jasne, dzięki za groźbę. Do zobaczyska. Opowiem wam kawał. Słyszeliście ten o szopie całującą wiewiórkę? Nie? Jak to idzie? Ziomuś, nie zamierzam całować twojego paskudnego kurczaka. Cóż, ale było, co nie? Co nie? Ale dzięki, że poznaliście mnie z tą żabą. To fajna żaba. Całkiem fajna. Zdaje się, że wszystko się ułożyło. Dobra, teraz wystrzel mnie. Okej. Nie wiedzieli, co powiedzieć. Hej, wpadnijcie kiedyś na Katsu, dobra? Jasne. Zamierzacie się pozbyć tych robali? Nie wiem. Są już czymś w rodzaju tajnego składnika. Lol, ekstra. Powinniście wrzucić kilka ogryzków i ości. Zrobić śmieciowy gulasz. Wow, niezły pomysł. Uj, nie. Uj, idź. <laughs> Ok. Przepraszam, że w ciebie zwątpiłam posłem. Spoko, Mira. Nie wierz we wszystko, co mówią inni. Szczególnie Bacon. Nie martw się, już nigdy mu nie zaufam. To po tym wszystkim? Oh my god, żartuję. Widzisz, nie możesz ufać nikomu na tej płaskiej, wklęsłej ziemi. Mniejsza z tym. I ostatni Koko. Wiecie, że trochę potrwa, zanim wam wybaczę? Zawaliliście chyba wszystko, co się dało. Przepraszam, Koko. Bacon? Ja też przepraszam, Koko. Dalej chcesz iść na plażę w następny weekend? Aha, cia, chodźmy. Hej, Mira. Dzięki, że nie byłaś dla mnie zbyt szorstka. I? Za to, że pokazałaś mi, jak być dobrym. I? Za cierpliwość. I? Starczy tych pochwał. No nie wiem. Może kiedyś spłacisz swój dług. Będziesz robił mi pranie. Przez 100 lat. I teraz o mnie powiedz coś dobrego. No dobra, po takim czasie z tobą oceniłam kwestię dokładnie. Śmierdzisz tylko w 75% tak, tak paskudnie jak Trash King. Ale i tak potrzebujesz kąpieli.
Pomijam. <laughs> Naprawdę. Zechcesz czynić honory i wcisnąć przycisk wyrzutni? Z rozkoszą. Za wolno. I wracamy. I czyżby to koniec? I tak, mamy napisy i możemy latać dronem. Dokładnie tak. Mamy wszystkie napisy. Mamy przyjaciół odbudowujących wszystko. A, tu się strzałkami i wsadem steruje, dobra. Można się obracać? Można. Kaktus. O kurczę, całe miasto tu jest. No i w ten sposób kończymy naszą przygodę z Donut County. Mamy tutaj wszystkich, których poznaliśmy. I wszystkie lokacje. Tam w oddali. Tutaj zresztą też. Dobra, spróbujmy wyłączyć drona i zobaczmy. Jak najbardziej. Wyłącz quadcopter. I są napisy. W takim razie jest to koniec gry. Koniec Donut County. W takim razie mi nie pozostaje nic innego niż podziękować wam bardzo za tę serię. Widzimy się oczywiście w innych seriach i zapraszam, bo możecie oczywiście ze mną zagrać. Jedyne co musicie, to napisać w komentarzu. Ja wtedy podaję prawdopodobnie nick na Discordzie i kodzik. Zapraszacie mnie i gramy. Więc dzięki wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że do następnego i cześć!